O!
A dalej wyjście. Jeszcze później.
Dobra, złaź stamtąd.
Ty, chyba jest inna, pacos, chyba jest inna, inna... Dobra, nieważne. Nie, nie jest, właśnie.
Chyba jest inna droga.
Będziesz pierwszy tam, który tam jest. Oprócz tych wszystkich ludzi, którzy tam sprayem namazali.
<laughs> Jak się zjebiesz, pacos.
Kurwa, jaki on jest pojebany. Nie patrz w dół, tylko ty.
Pacos, bo się zjebiesz.
Jezu.
Kurwa, no to się zjebie sobie.
Ostatnie dziesięć kilometrów i trzeba go na wózku wieźć.
No. No właśnie już, teraz to już właź, kurwa. Właź, będę się łapał. To, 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 teraz gorzej chyba zejść, niż tam wejść na górę.
Pacos, masz szansę być pierwszy na YouTubie.
Wejdziesz czy utknąłeś? Eee. Eee. Jest.
Zobacz, dobrze, dobrze, że nie trafiłeś w to, co wystaje.
O kurwa. O ja. Ale jaki, taki, taki głuchy był oddech, słyszałeś?
Zobacz, ja pierdolę, no.
Taki pyk.
No i tam dalej tutaj się przechodzi, no tam czubek. A z czubka liny spuszczaliśmy i się ten, zjeżdżaliśmy na linie.
O, dobra, dobra.
Jakie zadanie było?
Takie zadanie było.
Poszukaj Han Heinricha.
Rzuć mi latarkę.
<laughs> Nie dawaj mu, nie dawaj.
Nie wiem. No kurde, że bez latarki wyszedł. No jak ja mam się to rzucić? Normalnie.
Ten typ tam jakiś wszedł.
No właśnie, bez latarki.